Witam na naszym kanale. Tematem dzisiejszego odcinka będzie dosyć często poruszany wśród często początkujących opiekunów chomików lub takich, którzy dopiero zamierzają mieć chomiki, temat, a mianowicie jakiego wybrać chomika, który jest lepszy, czym się kierować i tak dalej. Zacznijmy może od tego, że bardzo błędne jest myślenie, że jakiś dany gatunek chomika jest lepszy od innego, ponieważ niezależnie od gatunku wszystkie chomiki są od siebie różne. I tak jak może trafić nam się chomik syryjski, który będzie dzikusem i będzie nas gryzł i będzie zupełnie nieprzyjazny, to tak samo może nam się trafić taki chomik dżungarski. Chomiki, tak jak ludzie, mają różne charaktery oraz są po różnych przejściach. Dużo częściej te, które zostały w jakiś sposób skrzywdzone, to bywają bardziej agresywne i nieufne niż takie zwyczajne, które od początku były hodowane w dobrych warunkach albo y, nawet w porządku. Co nie oznacza, że takich chomików po przejściach skrzywdzonych nie da się również oswoić. To wszystko zależy od chomika po prostu. Po pierwsze, jeżeli chcemy mieć chomika w domu i jeszcze się nie zdążyliśmy zdecydować, jaki to ma być chomik i szukamy pomocy na ten temat, to należy zdecydować, jakie warunki jesteśmy w stanie zapewnić. Jeżeli będzie to na przykład akwarium sto centymetrowe i duży kołowrotek dwadzieścia osiem centymetrów średnicy, to na spokojnie możemy rozważać także chomika syryjskiego. Jeżeli natomiast nie będzie nas stać lub nie będziemy mieli na to miejsca, żeby mieć kołowrotek dwadzieścia osiem centymetrów albo jakieś akwarium czy klatkę mm, minimum osiemdziesiąt centymetrów na czterdzieści, to w takim wypadku należy po prostu zrezygnować z planowania chomika syryjskiego i lepiej rozejrzeć się za Campbellami dżungarskimi i Roborowskiego lub też chomikami chińskimi, których w Polsce jest praktycznie zero. Jeżeli jesteście przekonani, że nie będziecie w stanie zapewnić takich odpowiednich warunków danemu chomikowi i jesteście tego zupełnie świadomi, że te chomiki potrzebują takich warunków, no to nie decydujcie się na takiego chomika, bo jest to po prostu świadoma krzywda na tym zwierzęciu. Chyba że się po prostu postaracie zapewnić odpowiednie warunki, takie jakie powinny być mimo wszystko. I pewnie trafiliście na ten filmik, bo chcecie uzyskać konkretną odpowiedź, jaki chomik jest lepszy od którego i jakiego sobie wybrać, który, który jest dla początkującego, a który nie. To tak teraz muszę Was niestety rozczarować, ponieważ nie ma takiej odpowiedzi. Wszystkie chomiki są różne i wszystkie chomiki mogą być takie same tak naprawdę. Mogą być i dzikie, I przyjazne, i do głaskania, i bardzo szybkie. Naprawdę różne mają charaktery i różne swoje zachowania. Natomiast mogę Wam w takim momencie polecić właśnie adopcję. Nie kupowanie w sklepach zoologicznych, nie jakieś branie chomików od osób, które nie bardzo się na nich znają i nie są oswojone te chomiki. Tylko adopcję albo właśnie kupno w prawdziwej hodowli, które w Polsce są tylko dwie obecnie funkcjonujące. Ponieważ tam po prostu zwierzęta trzymane są od początku w dobrych warunkach i przyzwyczajane są, wychowywane, socjalizowane normalnie. No i po prostu właściciele, raczej hodowcy, czy tam domy tymczasowe po prostu znają te gryzonie i wiedzą, jakie one mają charaktery. I adoptując takiego zwierzaka możemy dowiedzieć się o nim więcej niż tylko jak wygląda i jakiego jest gatunku i ile ma około miesięcy. Ale możemy się też dowiedzieć właśnie, jak ten chomik funkcjonuje, czy na przykład lubi być głaskany, brany na ręce, czy lepiej w ogóle na niego tylko patrzeć, czy jest dziki, czy gryzie, czy należy go oswoić. Dom tymczasowy zawsze można o to wypytać, poprosić o zdjęcia tego chomika i dowiemy się o nim o wiele więcej niż tylko sam wygląd. Jeżeli szukacie chomika do oglądania, to po prostu patrzcie za chomikami, które są dzikie. Jeżeli chcecie chomika takiego przy-, przytulnego pupila, no to w takim razie rozglądajcie się za chomikami, które są przyjazne. No i to jest raczej dosyć proste w tych domach tymczasowych. Natomiast jeden gatunek mogę Wam polecić właśnie do obserwacji, jest to chomik roborowskiego. Te chomiki znacznie mniej się oswajają i znacznie mniej lubią być brane na ręce. Bardziej lepiej się nadają do obserwacji. Co nie znaczy, że nie da się tych chomików oswoić albo nie nauczyć brać na ręce, bo są też takie, które oczywiście to osiągnęły i były o nich też filmiki na internecie i zdjęcia i w ogóle historie. Bo jak wiadomo, chomiki są różne. Niektóre z tych roborków nie dadzą się oswoić, inne dadzą, a, ale po dłuższym czasie. Na pewno są to bardzo szybkie i ciekawe chomiki, ale jest możliwe zaprzyjaźnienie się z nimi. Na początku mojej przygody z chomikami uważałam, że chomiki syryjskie są lepsze, ponieważ są większe, wolniejsze i można je głaskać, są mniej dzikie. Ale tak naprawdę teraz miałam już cztery chomiki dżungarskie, jednego roborowskiego, trzy syryjskie i czeka mnie czwarty. I tak szczerze podsumowuję, na początku miałam dwa Syryjki, które były bardzo miłe i przyjazne. A później miałam dżungarka, który był niejadkiem, dzikawką taką i tak naprawdę nie za bardzo się z nią lubiłam. Później zdecydowałam się oczywiście znowu na Syryjka, kiedy tamten chomik odszedł, który okazał się w porządku, ale stwierdziłam, że chciałabym mieć jednak dwa chomiki na raz. No i zdecydowałam, że wezmę dżungarskiego.
Po raz kolejny. No i się jakoś nie zawiodłam, bo okazał się ten chomik po prostu bardzo przyjazny i bardzo po prostu taki lgnący na ręce. Skończyło się tak, że teraz mam trzy dżungarki na tą chwilę i one wszystkie są przyjazne. I tak samo moje wszystkie trzy syryjki były przyjazne. Także nie sztuka jest po prostu wziąć jednego czy dwa chomiki i ocenić, które gatunki są lepsze, a po prostu mieć już tych chomików kilka i stwierdzić, jakie chomiki mogą mieć różne charaktery i jak najlepiej dopasować takiego chomika na przykład adopcją do siebie. No więc tak naprawdę podsumowując ten cały wywód, nie ma chomików lepszych i chomików gorszych, jeżeli chodzi o gatunki. To wszystko zależy od naszego podejścia i wychowania tego chomika, oswojenia go i od tego, jaki chomik ma charakter i co przeżył w życiu. Zdecydowanie polecam adopcję i wybieranie zwierząt też z hodowli prawdziwych, gdzie dopasujemy tak naprawdę charakter chomika do naszego zapotrzebowania na to zwierzątko. I to chyba tyle w tym odcinku. Zapraszam do innych moich filmików, do lajkowania, komentowania i subskrybowania, do motywowania mnie do dalszych filmików. No i cześć do kolejnego.